Siema, z tej strony M K S P. Po ostatnim odcinku zauważyłem, że bardzo Wam się spodobały moje testy jedzeniowe, więc dzisiaj przygotowałem naprawdę potężną bombę, nazywany królem ostrych zupek chińskich. Czy będzie to prawda? Dzisiaj sprawdzimy, a jeśli już wiecie, o co chodzi, no to nie będę Was trzymał w tajemnicy. Jest to Buldak. Tak, Buldak trzy X Spicy. Kurwa, yy, jest to już przeciwnik, nie wiem, czy nawet nie wyżej niż ten Vifon, co jadłem ostatnio, więc nie wiem, czy tu nie będzie gorzej. E, posłuchałem się też porad, e, widzów, żeby to po prostu jeść jak najszybciej i po prostu się nie delektować tym gównianym smakiem. Chociaż podobno w Buldaku będzie lepszy trochę smak i będzie trochę no, bardziej wyczuwalne te przyprawy. Zobaczymy. E, ogólnie jakieś informacje o tym, no to to jest zupka z Korei, nie? E, jeśli chcecie tego szukać, to naprawdę to jest chore do szukania, tego nie ma normalnie w sklepach stacjonarnych. Ja to zamówiłem przez internet za około piętnaście złotych plus dostawą z dziewięć złotych i to wyszło prawie trzydzieści złotych za taką zupkę, którą prawdopodobnie nie zjem całą, więc no to jest naprawdę pojebana cena. E, Skowili też nie mam. Jeśli coś, to mogę wam wkleić w montażu coś, jeśli coś znajdę ciekawego. Prawdopodobnie będzie na Wifonie, w ogóle tego nie znalazłem, ile to ma skowili. E, na Buldaku myślałem, że będzie na opakowaniu, nie ma. E, no jeśli tutaj znajdę, to wkleję wam w postprodukcji. Zapach, no zapach taki sam jak tamty, więc nie jest to jakoś, e, mega, mega dobra zupka, mi się wydaje. Stestujemy, tylko jeszcze pójdę sobie po mleko. Dobrze? Dobrze, no to pierwszy kęs. Znaczy nie, re-, zrecenzuję dopiero na końcu. Albo jeśli zacznie się już prawdziwa zadyma. Makaron. Makaron sporządzony według przepisu, a tro-, on jest trochę bardzo... Przepis kazał gotować pięć minut, a mi się wydaje, że pięć minut jest za dużo, bo on jest po prostu rozgotowany. <coughs> Ale spróbujemy. Może przygotuję sobie jakiś papier. Jakbym się, nie wiem, zżygać miał albo coś. Spróbujmy tego potwora. I zaczynamy jeść. Patrzcie, jak to się wije. Patrzcie, jak to się wije, widzowie. Dobra, jemy to. Zaczynamy.
Ja pierdolę. O Boże. Powiem wam tak. O kurwa. Lawa. O Boże. Ała. Nie da się nic powiedzieć. Przepala gardło.
Ała. O kurwa. Nie wiem, co ja mam zrobić, ty. To jest gorszy. Gorszy niż tamto, kurwa. Ała. Nie wiem, czy to po prostu... To się wypala od środka, rozumiesz? Jak nie piję mleka, to to normalnie wypala tutaj język najpierw, a później w głąb jakbyś kurwa lawę pił, jakby ci topiło gardło. O Boże. O Boże. Gorsze, chuj gorsze. O kurwa. O Boże. Zaczyna trochę przechodzić. I tak już chujowo. Ostre to jest. Język drętwieje. Nie da się tego jeść. To jest kurwa zabójstwo. Bez mleka ja bym tego nie zjadł. Znaczy nie przeżyłbym.
To nie pomaga, nie? O Boże. To jest właśnie to. Ten wifon przy tym to jest gówno. O! Ała, kurwa no. Ała. Nie wiem, widzowie, czy zaraz nie żygnę. Bo to dramat. Ogó- Smak. Czuć po prostu taką gorycz i w chuj ostrości. Tego się nie da inaczej zrecenzować. To jest dramat. Dobra widzowie. Ja już dzisiaj zjadłem. Nie polecam tego. Ja się idę, idę teraz chyba zżygać, bo to jest dramat. Aż się posmarkałem, ty. Dobra widzowie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku.